Witajcie, chciałbym zaprezentować Wam Forda Mondeo w wersji M K cztery. Samochód wyposażony jest w dwulitrowy silnik dieslowski dwa litry sto czterdzieści koni. Jedna z najbogatszych opcji wyposażeniowych Titanium. Na aucie znajdziemy między innymi felgi aluminiowe, chromowane listwy ozdobne, przyciemniane szyby, srebrne relingi dachowe. Auto wycenione jest na około dziewiętnaście tysięcy złotych. Autko jest zarejestrowane w Polsce, ubezpieczone na polskich tablicach rejestracyjnych, a dokładnie z Raciborza. We wnętrzu tego modelu znajdziemy wiele luksusów. Kolorowy ekran na zegarach, podgrzewaną przednią szybę, elektrycznie sterowane szyby przednie i tylne, wielofunkcyjną kierownicę, klimatyzację automatyczną czy elektrycznie regulowany fotel kierowcy. To jedynie niektóre z elementów wyposażenia, które wyróżniają ten samochód. Środek jest uszanowany, jest zadbany, radio jest fabryczne, wbudowane, opcjonalne radio Sonego. Światła ksenonowe, spryskiwacze na reflektory, ozdobne listwy na drzwiach, no i skrzynia biegowa, wiadomo, sześciobiegowa. Na tylnej kanapie znajdziemy wbudowane w drzwi zintegrowane roletki przeciwsłoneczne, jak i nadmuchy w słupkach bocznych. Z tyłu na kanapie miejsca jest dużo. Wygodnie zasiądą tutaj nawet osoby o wzroście powyżej metr osiemdziesiąt centymetrów. Fotele są całe, nie są przecierane. Bardzo wygodne i komfortowe. Kierownica oczywiście jest pokryta skórą. Klimatyzacja jest w pełni automatyczna oraz dwustrefowa. Kierowca i pasażer mogą osobno regulować sobie temperaturę nadmuchu. Lusterko wsteczne jest autochromatyczne, dzięki czemu nikt nas nie będzie raził. Auto automa-, lusterko automatycznie ściemni się w momencie, kiedy ktoś pojedzie na długich światłach za nami. Dodatkowo auto wyposażone jest w czujniki deszczu i czujniki zmierzchu. W momencie, kiedy zacznie padać deszcz, wycieraczki włączą nam się same. W podsufitce znajdziemy również praktyczny schowek na okulary przeciwsłoneczne. Przebieg naszego Mondeo to dwieście czterdzieści pięć tysięcy kilometrów. Zegary są proste i czytelne, a na wyświetlaczu jesteśmy w stanie sterować całym komputerem pokładowym, jak i radiem. Do samochodu posiadamy komplet książek serwisowych oraz wydruk z cepiku potwierdzający historię oraz przebieg samochodu. W Fordzie Mondeo znajdziemy ogromny bagażnik.
Jest bardzo przestronny, a pod dywanikiem znajdziemy pełnowymiarowe koło zapasowe. Praktycznym rozwiązaniem są styropiany, w których możemy wrzucić różnego rodzaju klucze. Auto wyposażone jest w czujniki cofania oraz hak.